Na ile lewica liczy mandatów w województwie opolskim?
Walczymy o dwa mandaty, w poprzednich wyborach mieliśmy jeden, myślę, że teraz te dwa są tak samo jak ostatnio w zasięgu ręki. Wszystko będzie również zależało od wyniku ogólnopolskiego. Obecnie w sondażach notujemy między dziesięć, jedenaście, dwanaście procent, w związku z czym mamy jeszcze cztery tygodnie kampanii. Myślę, że tutaj te wzrosty, które ostatnio notuje Lewica, mogą być jeszcze dociągnięte troszeczkę do góry i przy trzynastu do czternastu procentach myślę, że te dwa mandaty są do wywalczenia.
No, tylko że wtedy y, takim mocnym, drugą lokomotywą poza liderką listy był Piotr Woźniak, który teraz startuje do Senatu w Opolu. No i reszta listy niestety tam nie miała oszałamiających wyników, żeby delikatnie rzecz ujmując. Y, Sądzi pani, że jest szansa, że ta lista jest mocniejsza w tym roku? Ja części tych osób na przykład nie znałem.
E, oczywiście, wydaje mi się, że jest równie silna, e, jeśli nie silniejsza. Startuje z nami zresztą tutejszy kandydat z Kędzierzyna-Koźla. E, jest to szef O P Z Z-u Wojciech Reichel. E, jest to osoba, która jest znana wszystkim pracownikom na Opolszczyźnie. E, startuje z nami Kamila Jarońska, Jerzy Przystajko, którzy bardzo e, ciężko pracowali na to, żeby wiele głosów obywatelskich, społecznych było słyszalnych. Startuje z nami Piotr Pelian, który w tym momencie właśnie przygotowuje interwencję w sprawie zatłoczonych autobusów, którymi młodzież nie jest w stanie dojeżdżać do szkoły, a pracownicy Azotów do pracy. W związku z czym jakby ta działalność naszych członków i członkiń listy jest nie tylko widoczna, ale również prospołeczna, w związku z czym myślę, że to zaowocuje konkretnymi głosami.
No to jeszcze bym chętnie to zobaczył, tą działalność przez cztery lata, a nie tylko przed, przed wyborami.
No, większość z tych osób, o których mówię, to są osoby, które pracują przez cztery lata. Pan Reichel czy pan
Okej, związkowcy tak, ale pozostali działacze, ja ich na przykład nie widziałem, a raczej się interesuję takimi działaniami.
Pan Pelian również wielokrotnie podnosił tematy lokalne. Interweniowaliśmy. To, że nie organizujemy czasami konferencji prasowych na miejscu, to nie znaczy, że nie próbujemy walczyć o sprawy ludzi, więc musi mi pan wybaczyć. Obiecuję, że jeśli potrzeba, to tych konferencji prasowych postaramy się zwoływać więcej, ewentualnie przesyłać informacje prasowe, ale te interwencje są i te interwencje tak naprawdę docierają tam, gdzie powinny dotrzeć, czyli do tych osób zainteresowanych, które prosiły o to, żeby się tutaj w ich imieniu wstawić i zawalczyć o to, żeby konkretne rozwiązania były wprowadzone, albo wręcz przeciwnie, żeby zablokować różne rozwiązania, bo tak również takie <laughs> działania musimy podejmować. No niestety my jesteśmy w opozycji, w związku z czym te nasze, nasze działania są dosyć mocno ograniczone, ale myślę, że to może się zmienić już po piętnastego października, więc nasze moce zmiany na lepsze różnych rzeczy będą dużo większe.
No to ostatnie pytanie.
Dlaczego wyborca miałby, właśnie opo- opozycyjny, miałby głosować na lewicę, a nie na przykład na Koalicję Obywatelską, gdzie też są działacze lewicowi?
Przede wszystkim dlatego, że my na lewicy jesteśmy stali w naszych przekonaniach i w naszych wartościach. Od wielu, wielu lat walczymy o prawa kobiet, o prawa mniejszości, o prawa seniorów. Przygotowaliśmy projekt, rozwiązanie, które tutaj w Kędzierzynie zresztą, gdzie wzrost liczby osób starszych jest chyba największy, jeśli spojrzymy na dane statystyczne z spisu ludności. Renta wdowia to jest rozwiązanie, które jest naszym sztandarowym rozwiązaniem. Złożyliśmy ten projekt dwukrotnie. Przede wszystkim pierwszy raz jako projekt poselski, a kiedy utknął w zamrażarce sejmowej, zebraliśmy po nim, pod nim ponad dwieście tysięcy podpisów. Zresztą mieszkanki, mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla również podpisywali się pod naszym projektem. To dzięki ich podpisom ten projekt był procedowany w Sejmie. On jest gotowy do wprowadzenia. Tylko krótko opowiem, o czym on jest. To jest tak, żeby e, jeśli jeden z małżonków umiera, to e, żeby można było zachować sto procent swojego świadczenia i pięćdziesiąt procent renty rodzinnej, albo sto procent świadczenia zmarłego małżonka, czyli czy to renty, czy emerytury, i pięćdziesiąt procent własnej. To jest rozwiązanie, które jest wzorowane na systemie niemieckim, więc myślę, że ludzie doskonale je rozpoznają i trzeba je wprowadzić w Polsce, bo nie może być tak, że jeśli brakuje jednej osoby, to nagle dana osoba, która zostaje nie tylko z tą tragedią, która wydarzyła się w jej życiu, to jeszcze dodatkowo zostaje no de facto zostawiona sama sobie ekonomicznie w tak trudnej sytuacji życiowej. Więc to nasze rozwiązanie również wskazuje na to, że zachęcamy do głosowania na lewicę, bo my jesteśmy stali w naszych wartościach, stali w naszych poglądach i mamy fantastyczne projekty, które już tylko czekają na to, żeby je wprowadzić w życie.